Dzień dobry Państwu. Nazywam się Kasia Nowak i chciałabym Państwu dzisiaj w tej przerwie świątecznej zaproponować pomysł na wspaniałego Sylwestra. Wymyślając tą grę, kierowałam się inspiracją z gry PYTAKI. Jest to naprawdę niezwykła gra rodzinna, którą napisała Aleksandra Sulej. Na pewno znacie Państwo teleturniej Szansa na sukces. Właśnie w tej formie przygotowałam tą grę dla Państwa. Natomiast my nazwiemy ją Szansa na Sylwestra. Ta gra jest nastawiona na rodzinę. Pytania skonstruowane są tak, żeby bliżej siebie poznać. Być może już długo ze sobą nie rozmawialiśmy szczerze, a może chcemy sobie za coś podziękować. Wykorzystajmy ten czas owocnie, rodzinnie, zbliżmy się do siebie, bo naprawdę wszyscy tego pragniemy w tym czasie. Ja może przeczytam kilka tych pytań, które są naprawdę bardzo, bardzo fajnie skonstruowane. Niech wszyscy gracze zamkną oczy, a Ty powiedz, jaki mają kolor oczu. Co Twoim zdaniem jest najmilszym zwyczajem Waszej rodziny? Jaki prezent sprawił Ci największą radość? Kogo chciałbyś w tym momencie przeprosić i za co? Jakie swoje obowiązki domowe lubisz najbardziej? Niech każdy z graczy powie, co w Tobie lubi. Co lubisz w Twoich rodzicach? Z czego jesteś dumny w sobie? Czy chciałabyś coś zmienić w swoim pokoju, domu? Jeśli tak, powiedz co. Wymień kilka cech wspólnych wszystkich graczy. Pocałuj osobę siedzącą po Twojej lewej stronie. Przytul wszystkich uczestników gry. Do przygotowania tej gry potrzebujemy długiego sznurka, który możemy zamocować przy suficie, na przykład przywiązując go do karniszy. Następnie y, przyklejamy do tego sznura, czy ja teraz z, y, użyłam organzy takiej kolorowej, sylwestrowej. Y, do tej organzy przywiesiłam wstążkę I powycinałam kółeczka z białej kartki, na których napisałam numerki i w środku pytanie z tej właśnie gry. Przygotowałam to w taki sposób, że niektóre pytania przepisałam z oryginalnej gry, a niektóre wymyśliłam. Wszystkie pytania znajdziecie Państwo w linku pod filmikiem. W trakcie zabawy możecie tańczyć, pić herbatę, kawę, bawić się, rozmawiać. Natomiast ja proponuję, abyście zrobili to właśnie w formie tanecznej. Jak widzicie, te kółka są wszystkie ponumerowane, natomiast aby zrobić losy, trzeba po prostu powycinać małe karteczki, ponumerować je, tak samo jak ponumerowane są te koła. I każdy z uczestników, aby zagrać, po prostu musi z takiego słoika, czy tam z jakiegoś innego koszyka wylosować numerek. Następnie podejść do naszej szansy na sukces, na Sylwestra, przepraszam, i wylosować na przykład numer siedemnaście, robiąc to w taki sposób. Pytanie pod numerem siedemnaście jest następujące. Czym wasza rodzina różni się od innych? Zapraszam Was wszystkich do tej wyjątkowej gry. Cieszcie się sobą, bawcie się w ten wieczór i zapraszam Was bardzo serdecznie do poznawania siebie bliżej. Życzę wszystkim szczęśliwego nowego roku i wspaniałej zabawy.